Siemano widzowie, dzisiaj witam was w Minecraft i pokażę wam moją nową bazę. Baza jest naprawdę potężna. Ma mega dużo fajnych różnych rzeczy, zaraz je obejrzymy. Ale najpierw, może zerknę, czy przyszła w ogóle jakaś poczta. O, ktoś biegnie. A kto to? O, otwieraj gonio Graciano, siemano, chodź do mnie szybko. U, u, uważaj tam na nich. O nie, jakie wielkie stwory, ale nic się nie bój, moje działka dadzą im radę, spokojnie. Patrz jak padają cieniasy, ale goniło ich naprawdę dużo. Skąd ty tutaj do mnie przyszedłeś? Dobrze, że trafiłeś akurat na moją bazę, popatrz, wszyscy zginęli. Akurat się rozbiłam, Herik. Pomogę ci się pozbierać. Ej, za tobą przyszło ich chyba całe mnóstwo. Jest ich tu bardzo dużo. Chodź szybko do naszej bazy. Dobra, ukryliśmy się w naszej bazie. Może być ich naprawdę dużo szli za tobą, widziałem. Przez ciebie o, wiedzą to już, gdzie mieszkam. Są tu złote jabłka, zabiorę sobie. Zabierz sobie co chcesz. Jakby nas jeszcze zaatakowali Pokażę Ci, tutaj masz wszystko, czego możesz potrzebować Tutaj są piece O, masz zbrojki Możesz zabrać zbrojkę, możesz się tu zenchantować Tutaj mam nawet lapis dla Ciebie Znajdziesz wszystko, co potrzebne Także tu się niczego nie bój, bo tutaj nie zginiesz Zrób sobie jakieś fajne bronie Chodź, oprowadzę Cię po mojej bazie Tutaj mamy teleporty do różnych poziomów Pomarańczowe to kopalnia, zielone to jedzonko Pokażę Ci wszystko, jak wygląda Możesz korzystać z naszej bazy Tutaj u góry mamy pomieszczenie do wyprawy Poczynku. Tutaj mamy kamery. Zobacz. Kamera numer jeden. Na zewnątrz widzimy wszystko przed bazą. Nikt o, nas na tutaj nie zaskoczy. Na kamerze się nie, nie dzieje sobie. Bo tutaj jest wszystko ok. Jest bardzo bezpiecznie. Tutaj możesz mieszkać. Masz nawet rybki. Popatrz, jak tu jest ładnie. Możesz puścić sobie muzyczkę. Masz małą kuchnię, ale najważniejsze jest tu. Zobacz, jaka wielka sypialnia, cała łazienka. dla ciebie. A tam z boku łazienka. Dzięki. Jak potrzebujesz, możesz Poproszę się tu wykąpać. Idę, idę zobaczyć, czy się coś nie dzieje. Czasami na kamelach. Nic się nie bój, ja tutaj mam alarm, i wszystko nas poinformuje. Nic się na razie nie dzieje, bo mamy dużą ochronę. Nikt tu do nas nie ma szans podejścia. Pokażę ci resztę domu. Popatrz, tutaj na dole mamy samochody. Dwa piękne samochody. Jeśli będziesz potrzebował, mogę ci jednego pożyczyć. Spróbujemy później odzyskać Twój helikopter. No nic się nie martw. Damy sobie radę. Tutaj o, możesz grana. otwierać i wyjeżdżasz z garażu. Otwieraj mnie. Te Chodź za mną, pokażę Ci co jest na dole. Jak brakowałoby Ci jedzenia? Zobacz, tutaj jest królestwo naszego jedzenia. Co tylko wymarzysz, jest twoje. Arbuzy, dynie, widzisz jaki system koszenia? Woda spływa, zbierasz co chcesz, a później sadzisz od nowa. Chodź teraz pokażę Ci drugie pomieszczenie. Tutaj mamy jednąko. Czyli wszystkie zwierzęta, jak chcesz krowy, owce, kurczaki czy świnie Wszystko tutaj jest dostępne, możesz sobie załatwić świnkę Ale zawsze pamiętaj, że trzeba ją później zespołnować Żeby wpadła następna, żebyśmy w bazie zawsze mieli coś do jedzenia Mamy falmy. Mamy wszystko Chodź, idziemy dalej, pokażę Ci co tu jest jeszcze Jak brakłoby Ci drewna, tu mamy system konstruowania drzewa To chyba jest tak samo jak na falmie, prawda? Coś Popatrz, naciskam przycisk i wszystko się kosi, widziałeś kiedyś coś takiego? Nie, ale tak myślałem, że to tak będzie. Ale popatrz, co ja tu mam! Mogę je zasiać od nowa. Pach! I mam wszystkie rodzaje drewna tylko dla siebie. W naszej bazie jest wszystko co najlepsze. Teraz już też dla ciebie. Możemy przejść do kolejnego pomieszczenia. Pokażę Ci co tu się dzieje. Tutaj mamy piwnicę. Piwnica to już jest ostateczne wyjście. Jeżeli kiedyś zaatakowałyby nas moby i cała nasza obrona nie da rady, możemy zjechać do piwnicy i uciec w cztery strony świata. Mamy tu wszystko, żeby nas nie zaskoczyli. Dobra, myślę, że znasz już całą naszą bazę. Mamy jeszcze kopalnię z tej strony, ale na razie nie będziemy tam szli, bo trzeba mieć dużo sprzętu, żeby się tam dostać. Tutaj jest winda. Windą możesz zjechać na wiele poziomów i kopać co tylko chcesz. Chodź, pójdziemy do góry. Myślę, że jest już późno i potrzebujemy odpoczynku. Już robi się wieczór. Wieczorem jest całkiem niebezpiecznie, bo przychodzi tu bardzo dużo mobów, trzeba na nie uważać. Pamiętaj, widziałeś co się stało jak się rozbiłeś. Goniliście? Tak. No i teraz musisz uważać. Teraz daję ci wolną rękę, możesz troszkę odpocząć w naszym domu. Jak coś się będzie działo to cię obudzę, a ja zaraz też się kładę. Nic się nie bój, nasza baza jest zabezpieczona. Ja sobie tu posiedzę ja i spać. Dobranoc przyjacielu. Dobrze, że trafiłeś na mnie. Inaczej mogłoby cię już załatwić. Ja też idę odpocząć. O nie, alarm! Alarm, szybko! Coś się dzieje! Co się dzieje? Nie wiem, musimy zerknąć na kamery, szybko. O nie, co się dzieje z naszą bazą? Tu jest pełno mutantów, atakują nas Szybko, wstawaj stary Budź się, Gracjano Chodź, jest pomożesz już. mi Atakują nas z każdej strony, chodź zobaczyć I Widziałem z okna Muszę uruchomić wszystkie systemy naprawy Musimy się zabezpieczyć tam... Ilu ich jest? Nasze działka nie dadzą rady, atakują nasze działka Ale się tam kotują. jest już po nas Musimy zamykać bazę Aktywuję ostatni zbroj. system Zamykaj Zamknęła... Strzelają do nas, z jakiejś katapulty do nas walą, zobacz, wszystko Ociekaj się pali do, w naszej bazie. To chyba. Szybko musimy się ukryć. Zobaczymy co się Zabierz dzieje. Zabierz sobie zbrojkę. Idę po zbrojkę zbroję szybko Tłumacz, nie zbroję. mogę wejść! Chyba nasze systemy bezpieczeństwa się zepsuły. Musimy coś zrobić. Ile ich tam jest? Niszczą nasze działka. Co teraz? Wykopałem dziurę. W chciałby się do ciebie dostać, oni są z każdej strony naszej bazy. Przyszli tu za tobą. Wiedzieli, że przybiegniesz. Wszystkie drzewa w naszej bazie się palą. Co się tu dzieje? Idę do ciebie. Wychodzę z sypialni. O nie, to też zamknięte. Rozwaliłem szkło. Jestem. Nie mogę przejść. Nie o, jestem, jestem. Dzięki. Bo rozwaliłem. Szybko biegnę po jakiekolwiek zbroje Nie mam nic Tam na dole masz zbrojkę Szybko, muszę się uzbroić Idę sobie zęczętować mieczyk Damy sobie radę, pokonamy te złe moby Ale jeszcze kawałeczek, musimy się dostać na zewnątrz Mam nadzieję, że zaraz przyjdzie dzień i wszystkie się spalą Zęczętowałem sobie mieczyk Weszli już do naszej bazy Przecież zamknęliśmy, zamknęliśmy most Którędy oni się dostali do nas? Szybko, chowaj się do domku Uciekamy z bazy, uciekamy z bazy szybko. Skakuj do domku. Zrobiłeś tutaj dziurę, teraz do nas wejdą. Już nie wejdą, bo zamordowałem. To bardzo dobrze. Dobra, dawaj do pomarańczowego teleportu. Lecę do Chodź ciebie. Do pomarańczowego teleportu. Pomarańczowy przeniósł nas do kopalni. Uważaj. Spróbujmy się dostać do naszej ostatniej możliwej ucieczki. Winda się zaczęła. To nie dobrze. Ja tutaj muszę przekopać. Zepsuli nasz system obronny i teraz wszystkie drzwi się zamykają same. Daj, ja to wykopię, bo mam diamentowe kilo. Udało mi się rączką, ale było ciężko. Musimy się stąd wydostać. Mam nadzieję, że to wygramy. A nie takie zombiaki. Dawaj o bogu mnie. O nie, oni są już w domku. Szybko, dawaj do ucieczki. To nasza jedyna możliwość ratunku. Zabieraj wagonik i wskakuj. Ruszaj. Odjeżdżam. Ja też, ale bardzo powoli, nie nadążam. Zaraz tu będą. Zaraz tu będą, szybko. O nie, jeden już jest za mną. Muszę przyspieszyć. Ja już wysiadam z tego wagoniku. Za mną. Szybciej będzie na nogach. Szybko. Przyspieszaj, przyspieszaj. Bardzo powoli jedzie ten wagonik ratunkowy, ale chyba im uciekłem. Wyskakuję, prędzej dobiegnę. Też już wysk wyskoczyłem. Co tutaj się dzieje? Oni są wszędzie. Moja baza. Zniszczyli całą moją bazę. Gdzie jesteś? O nie, ja mam już 500 mutantów. Musimy się znaleźć. Okej, okay, wychodzę, wychodzę, jestem w żółtym szybie. Ja mam wsz wszędzie mutanty. Nie. Wszystko się pali, pełno creeperów. Wszędzie są mutanty. Muszę stąd uciekać. Nie, już jest po mnie. Ogromne Uciekam. Creepery. Uciekaj jak najdalej od nich, bo one strzelają. Atakują całą naszą bazę. Dobrze, że mieliśmy tylne wejście. Nie wiem gdzie jesteś, ale próbuję cię znaleźć. Uciekam jak najdalej stąd. Nie tak samo. Biegnij w stronę miasteczka, tam gdzie się rozbiłeś. Spróbujemy znaleźć twój helikopter. Może uda nam się odlecieć. Pamiętasz skąd przybiegłeś? Biegnij w tamtą stronę jak najszybciej. Tylko omijaj wszystkie mutanty. Ja widzę twój helikopter. Jest tutaj. Nie, bo nie widzę. Nie mogę go odpalić, ale jest tu dużo zombiaków, Strzelają do mnie. Naprawiłem silnik. On w ogóle jest w lesie? Gdzie? Wlecę po ciebie, stary. Gdzie jesteś? O, na naprzeciwko nas! Cały nasz budynek się pali, moja baza ukochana! Jestem od strony wejścia, z której strony jesteś w budynku? Dobra, biegnę do ciebie. Ja muszę gdzieś wylądować, ale nie widzę cię. Tutaj, gdzie jestem Bieli... jest za dużo zombiaków. Przed bazą. Przed wejściem? Tak, już tam prawie jestem. One zniszczyły całe nasze działka. Widzisz helikopter? Ja lecę helikopterem, właśnie, szukam ciebie. Jest świecący tunel, ale tam też są szkielety. Widzisz mnie? Tak! Widzę cię, lecę po ciebie, uważaj! Chodź troszkę dalej, spróbuję wylądować. Może uda mi się ciebie zgarnąć. Wsiadaj do helikoptera, odlatujemy stąd. O, dobrze, że znalazłem i naprawiłem twój sprzęt, bo chyba byśmy tu zginęli. No. Co my teraz zrobimy? Zniszczyli całą naszą bazę, ale wrócimy tu i odbudujemy się, będziemy jeszcze mocniejsi. Dzisiaj przegraliśmy bitwę, ale nie całą wojnę. Do zobaczenia.